Hej, cześć, siemano, jestem Roksek i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w tym odcinku powydajemy sobie trochę Robuxów i zmienimy wygląd naszej restauracji na ten przyszłościowy, także może być ciekawie, więc ja już oczywiście tego nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Okej, ale jeszcze chciałbym przypomnieć, jeśli ktoś jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, zapraszam, polecam, bo jeszcze ponad 30% z was tego nie robi, a to jest serio jeden przycisk, żeby zmienił się czerwony na szary, także przycisk na dole polecam. No i dobra, nie wiem, czy to się opłaca, 500 robuxów. W ogóle właśnie, jeżeli wy też chcielibyście wygrać taki, znaczy kupić sobie taki przyszłościowy no, wygląd, to możecie wpaść na Discorda, bo jest tam giveaway na 800 robuxów. Jak to zrobić, jak wziąć udział, macie teraz na ekranie. No a link do Discorda znajduje się w opisie, zapraszam serdecznie. No i dobra, kupujemy. Kupujemy to wreszcie. Klikamy E. 250 robuxów mi zostanie, dobra, buy now. Poszło. Okej, dobra. Using. Zmieniła nam się restauracja? Zmieniła nam się, dobra. Ale jeszcze kupmy może coś, żeby nie było tam tak pusto. Musimy sobie tam trochę pozmieniać, żeby to wyglądało ładnie. To może te diamenty. Kupmy sobie trochę tych diamentów, dobra. Teraz sobie może jeszcze kupmy trochę tych krzeseł, tych luxury. Na tych mi najbardziej zależy. No chyba będą najładniejsze tam. A kupujemy jeszcze trochę sobie kupmy tego. Dobra, chyba tyle. W ogóle zaraz 91 level wbiję, ale kozak. Zaraz stoły też kupuję. I mam jeszcze 3 miliony. Ej kurde, dobra. To może kupmy jeszcze sobie dwa te krzesła. Dobra, kupujemy. Kupujemy dwa krzesła. I jesteśmy biedni. A w ogóle jeszcze zapomniałem powiedzieć, że nie kupujcie tej piramidy, bo miałem ją kupić, ale sorry, ona jest za droga i ona się nie opłaca. Bo ona nam daje co 15 godzin duchy. Czyli jakieś 50 tysięcy, 60, coś takiego. Także nie kupujcie tego, to się w ogóle nie opłaca. Ale dobra, lecimy do naszej restauracji. Jak to wygląda kozacko. A weźmy sobie. Jakie to jest ładne. Nie wiedziałem, że takie ładne będzie. Dobra. Ej, to teraz może zmienimy sobie trochę podłogę. Znaczy, pousuwajmy trochę. Okej, dobra, coś takiego. Tylko że usunąć te krzesła, co nie? Może wyłączmy na chwilę restaurację. O, teraz znowu milion wyjdzie naraz. To był głupi pomysł. Dobra, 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 niech powychodzą. I właśnie, jeżeli jeszcze nie powiedziałem o jednym nowym update'cie, jak tam omawiałem, przepraszam, ale jest nowa podłoga, złota. Także też zaraz sobie obczaimy ją.
A to usuńmy, dobra. A to się trudno usuwa. Nienawidzę tego usuwania. Szkoda, że nie ma takiego czegoś jak reset piętra. To by było fajne, myślę. Nie wiem, co myślicie o tym? Możecie napisać w komentarzach. No dla mnie reset piętra był spoko bardzo. A dobra, usuwamy to, jeszcze trochę zostało. Próbuję tak trochę szybciej, ale podłoga mi się niszczy, to jest najgorsze. To jest najgorsze, że ta podłoga się niszczy. Dobra, naprawiłem to, więc spokojnie. Już wszystko jest tutaj gotowe. I jeszcze lecimy sobie tylko do sklepu sprawdzić tą złotą podłogę. Ona jest tutaj, dobra. Która to jest? To jest ta? Tak, ile ona kosztuje? Wow, dobra, kupię sobie 6. Tylko sprawdźcie, jak to wygląda. Dobra, wracamy znowu. W ogóle już tutaj milion mają ponad customersów, serio. Dobra, i może tak na start dajmy sobie coś takiego, dobra. Gold. I jak ona kozacko wygląda. Zrobiłbym przejście całe z niej, ale to chyba za dużo na razie. No, na razie sobie odpuszczę. A dobra, zacznijmy naszą budowę. Oczywiście luxury table, albo pierwszy stoły sobie postawmy. Myślę, że takie coś będzie spoko. Nie wiem, tak coś chyba. Nie, no nie wiem, szczerze mówiąc. A jakby tak dać sobie. A nie, nie ma czegoś takiego chyba. Nie ma chyba takiego stołu podwójnego, jakiegoś ładnego. No, niestety nie ma, kurde. Dobra, to musimy. A ten jest, no. Ale dobra, to musimy zrobić normalnie. Musimy zrobić z tego. Więc dajmy, postawmy sobie tutaj. Okej, tak będzie spoko chyba. Albo nie, żeby obok tej ściany nie było. O, tak i teraz jeszcze jeden, a tu już będzie obok ściany. Dobra, to zróbmy tak i tak. Nie, i tak. O! A tak będzie kozacko. Trochę te przejście będzie przeszkadzało, ale co tam. Chyba przeżyją. Dobra, tak samo tutaj dajemy sobie. Tak, tak, tyle, ok. I znowu obok, nie obok ściany, tutaj. Nie no, to brzydko wygląda. A w ogóle tu jest dwa odstępu, dobra, nieważne. A tak to musi być. To jeszcze gorzej to wygląda. Dobra, dobra. Dobra, nieważne. Tak to niech będzie. Tutaj znowu trzy odstępu. Tu też trzy odstępu. Tu też sobie możemy postawić trzy odstępu, tak, dobra. Tu oczywiście też. Teraz jeszcze jedno, tak? Nawet dwa chyba. Tak, nawet dwa, dobra. To tak postawmy sobie. Właśnie, ja mam jeszcze te złote krzesła, to od razu też sobie postawimy. To też może być fajne. Dobra, tyle. Tyle jest spoko. I teraz może zróbmy sobie na początku stolik takimi złotymi krzesłami już. Gdzie one są? Royal Chair, dobra. Ale kozacko, dobra. Teraz mam nadzieję, że VIP customersi będą przychodzić tutaj, obczajać to. O nie, dajmy to bardziej w rok, żeby tutaj nie przeszkadzało to tak.
One możemy do dwóch. Nie, dobra, do jednego. Do jednego dajemy tyle. I resztę dajemy tych chairów luxury. Dobra. No, nawet to tu wygląda. Potem sobie to zmienię, jak jeszcze pozbieram te 3 miliony. A na razie musimy się takim czymś zadowolić. Ale kozacko to potem będzie wyglądać, jak same złote będą. O kurde, nie no, to trzeba zrobić. Trzeba to zrobić jakoś. Dobra, tyle. Super, super. No, musimy teraz po prostu postawić to całe. To trochę potrwa. Dobra, dokończyłem sobie to. Nie, jeszcze tutaj. O, i super. I teraz postawmy sobie jeszcze jakąś dekorację. Daj, o. Mi się postawiło? Nie, dobra, nieważne. Postawmy sobie jakąś dekorację. Dajmy... Dobra, to może być spoko. O, to jeszcze jedną bramkę kupmy. Dobra, idziemy kupić bramkę jeszcze jedną. One były tutaj, dobra. O, to jest spoko. To fajnie wygląda nawet. Spoko, teraz sobie tutaj postawmy znowu po drugiej stronie. I teraz te brylanty. To jest chyba najlepsze. Okej, tak. I z tej strony też możemy popostawiać. To chyba nie ma różnicy, jak to jest obrócone. A tu jeszcze nie postawiłem, dobra, to tu też postawmy. 4. Jedno możemy tak, a na środku nie możemy, dobra. To tam będzie, dobra, niech będzie. Teraz może nie wiem, co tutaj jeszcze można postawić. Może jakąś lampę? Modern lamp? O, dobra, to tutaj teraz postawimy te modern lampy. Dobra, tu chyba będzie, tak, tu będzie spoko. Jakby tą jeszcze zmywarkę zamienić na złotą. Dobra, spróbujmy jeszcze tą zmywarkę na złotą zamienić. To może też mega fajnie wyglądać. Jeszcze mnie stać na to. Okej, dobra, kupujemy sobie złotą. 165 tysięcy. No, trochę drogo. No ale dobra, sprawdźmy teraz, jak to będzie wyglądać. Usuwamy sobie to. I stawiamy teraz tą złotą. Ale kozak. Nie no, ładnie to piętro nawet wygląda. Nawet ładnie to wygląda. Nawet drugą tą złotą? Serio? Aha, nie mam, dobra, zbudowało się. No, typowo. No, ale dobra, co jeszcze możemy postawić? Z tego chyba już nic. Może dekoracje jakieś. Może to dajmy. O, dobra, to będzie spoko z tym jedzeniem. Pokazywało, co jest na przykład do zjedzenia. I jakieś oczywiście roślinki obok tego. Tutaj na bokach jakąś roślinkę możemy postawić. No, idziemy kupić więcej tych róż, bo one są ładne. One są chyba najładniejsze. Idziemy sobie ich trochę kupić. One tam były, dobra. No nie wiem, będzie spoko, myślę. Coś takiego będzie spoko, całe te piętro. Dobra, kupujemy. Myślę, że 24 wystarczy. Jeżeli nie, no to będzie mały problem, ale myślę, że wystarczy spokojnie.
Okej, i stawiamy tak samo jak tutaj, czyli obok tego. Tutaj mogę nawet tak na rogu postawić. O, to będzie spoko. No tu jeszcze, tu już mam. Tu też sobie mogę postawić. Tam mogę nawet w rogu postawić, żeby było ładnie. Dobra, tu, czy mi tego starczy? No, starczy, dobra. I nawet tutaj po bokach mogę postawić jedno. A tu coś innego dajmy, o, te drzewko. No i kozak. No i kozak, to mi się podoba. Jeszcze gdzieś tutaj mogę postawić? Chyba nie. Chyba się już nie opłaca. Dobra, to teraz po prostu odkładamy to. I chyba otwieramy naszą restaurację. Mogę jeszcze tutaj sobie totem postawić ewentualnie. Dobra, <laughs> będzie spoko. Otwieramy. Uwaga, czy przyjdzie jakiś VIP customer tutaj usiąść? Na razie go nie ma. Szkoda, że można wyłączyć niektórych piętr. Ale dobra, poczekamy sobie na niego. Może akurat przyjdzie. Ale tutaj kelnerzy w ogóle siedzą. Właśnie, że jeszcze jest kilka nowych kelnerów. To też zapomniałem powiedzieć w omówieniu update'a, przepraszam, ale jest kilka nowych, możecie sobie kupić. Kucharzy niestety nie ma. No i czekamy chyba na VIP customerów po prostu. Aha, no nie mamy VIP customera, mamy celebrity customera. To nieźle. Ciekawe, czy przyjdą potem ludzie mu zrobić zdjęcie i takie inne. Które ich tam się zbiera. No tak, no i przychodzą, co nie? Bo oni idą do niego, ale to jest kozackie. Coraz więcej tych diamentów, to chyba daje większą szansę. Muszę chyba tego sobie więcej popostawiać. Dajmy na jakimś tam losowym piętrze. Myślę, że to by było spoko. Chociaż nie wiem, czy to tak działa, bo to było trochę bez sensu. Ale możliwe. Nie, nie przychodzą do niego. Aż dziwne. Nie no, przychodzą, tak, witają się tutaj, dobra, nieważne. No, ale VIP customerów nie ma. Dalej ich tutaj niestety nie ma. Chyba bym musiał mieć ten stół, żeby mieć 100%. No ale ma też VIPa, co robi jakby razy dwa szanse. Więc to mógłby przyjść. Aha, ogólnie beka, <laughs> patrzcie to. To sobie usiadł na tym miejscu i tyle. Także no, ciekawie. Wywalili ich z tego miejsca. Fajnie, fajnie. Nieźle się tutaj bawią. Nie no, to chyba trzeba mieć ten stół, żeby mieć więcej szans, bo tak to jest masakra. Ale wiecie, 4,5 miliona to jednak dużo trochę. Ale chyba serio trzeba będzie tyle nazbierać. Szkoda, bo to jest mega dużo. Ale cóż, jeżeli trzeba będzie, no to wiecie, nazbieramy sobie. Jak się da radę, będę trochę awczył. Jak to tutaj jeszcze wygląda? A i to wygląda słabo. Znaczy, ten napis taki za mało widoczny. Jeszcze te customer server takie brzydkie, mogło to być jakieś podświetlone. I wtedy myślę, że by było spoko, ale sama restauracja kozacka. Kozacko to wygląda.
Nie wiem, to jest chyba najlepszy styl, dlatego też jest za 500 robuxów. No ale no chyba to jest najlepszy, bo ten piratę nie powiedziałbym. Zmieńmy sobie na chwilę. O, zmienione? W ogóle jakiś odgłos nawet był tego zmienienia, ale kozak. Nie, nie, to jest ładne, ale nie aż tak jak te Future. Także jeżeli nie macie czego robić z Robuxami, to polecam. Jeżeli sobie wygracie, nie wiem, na Discordzie u mnie, to też polecam, możecie sobie tam kupić. No i ja już się z wami powoli żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to polecam zostawić subika oraz łapkę w górę. Pamiętajcie, wbijać też do grupki Robloxowej. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Narka!